Dzień dobry, Trucktle. Jak się masz? Czy chcesz się pouczyć z nami dziś kształtów? Świetnie, zaczynajmy. Na plaży schowane jest pięć kryształków. Znajdź je i schowaj do skrzyni skarbów. Dobry pomysł, Trucktle. Brawo! Kryształek Circle. Włóż go do skrzyni skarbów. Poszukajmy kolejnego kryształka. Świetnie, Trucktle. Kryształek Square. Włóż go do skrzyni skarbów. Poszukajmy kolejnej skrzynki. Dobra robota. Kryształek Rectangle. Tego też włóż do skrzyni skarbów. Poszukajmy kolejnego kryształka. Genialnie! Kryształek Heart. Kolejny kryształek do skrzyni skarbów. Kryształek Triangle. Świetnie ci poszło. Poznałeś dzisiaj tyle kształtów. Czy chcesz je powtórzyć? Circle, square, rectangle, heart, triangle. Do zobaczenia, przyjaciele.
Dalej, Torch. Krótka rozgrzewka przed pracą. Oho, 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 oho. Hmm, chcesz może poaportować? Nie wyglądasz za dobrze. Jesteś chory? Poczekaj chwilkę. Proszę. Pójdę dzisiaj sam na patrol. Nie, kolego, ty musisz odpoczywać. Zaraz wracam.
Hej, Torch. Źle wyglądasz. Powinieneś się posłuchać i zostać w domu.
Torch, już jestem. Widziałem w dżungli Rock Crushera. A? Torch! Jesteś tu?
Witaj, Johnny. Torch, pomimo tego, że jest chory i powinien zostać w domu, bardzo chciał ci pomóc w pracy.
O nie, nie powinienem go zostawiać.
Byłeś w dżungli, może też się tam udał. Jego zmysły mogły go tam zaprowadzić.
Poszukajmy go. Torch! Tracodile, pomożesz mi? Torch zaginął. Mógł wpaść do rzeki. Mm. O. Hmm. Sprawdźmy zatokę. Torch, jesteś tu? A! Hej, G-Crane, miło cię widzieć. Pomożesz mi się tu rozejrzeć? Hmm.
Może któreś z twoich narzędzi pomoże.
Racja, lornetka się sprawdzi. Tutaj go nie ma, to pewne. Ha, gdzie się podziewasz? Hej! Miggle, też chcesz mi pomóc? O tak, lecimy! Tutaj, Miggle, chyba coś widziałem. Hmm, wcześniej tu tego nie było. Myślisz, że Torch tam jest? Torch, tu jesteś! Czemu wyszedłeś z domu? Lepiej wracajmy.
Przepraszam, że zostawiłem cię samego. Teraz się tobą zajmę.
Dobra robota, strażnicy. W końcu się znaleźliście.
A, asia!
O, wygląda na to, że też się przeziębiłeś.
Przynajmniej siedzimy w tym razem, prawda, Torch? A, asia!
O!
<laughs>
Dzień dobry, Dumptrucksie. Jak się masz? Czy chcesz się pouczyć z nami dziś kolorów? Świetnie, zaczynajmy. Ale muszę cię ostrzec, Dumptrucksie. The Jungle jest pełna niespodzianek. Dumptrucksie, zobacz, to kolor yellow. Ciekawe, jaki kolor będzie następny? To kolor red. Musisz dobrze wypatrywać następnego koloru, Dumptrucksie. To blue balonik. To pink kwiatek. Ten pink kwiatek cię kusi, prawda, Dumptrucksie? Ciekawe, co będzie następne? Turla się do ciebie pomarańcza, Dumptrucksie. Świetnie ci poszło. Ten kolor to orange. Poznałeś dzisiaj tyle kolorów. Do zobaczenia, przyjaciele.
Wow, spójrz na to! Mm. Hej! O. Dzięki, kumplu. Coś tu jest nie tak. Team Toolbox na ratunek. Co nie, Torch? Chodź, Torch, mamy rzeczy do zrobienia.
Cześć, Teamie Toolbox. Mamy problem w The Forest. Buldozer ma kłopoty. Próbowało strącić słodycze z drzewa, ale utknęło między dwoma pniami. Teamie Toolbox, musicie pomóc buldozerowi się uwolnić.
Anima Watch gotowy. Anima Tool gotowy. Gotowy na przygodę, Torch? Pomoc już nadchodzi. Pospieszmy się! O tak! Ruszajmy! Szybko, Torch, chodźmy! O. Nie bój się, dużaku, wydostaniemy cię. Hmm. Ha, ha! O, o. O, o. Hej! Dalej, uda nam się to naprawić. Okej. O, o, ale co jest nie tak? A? O, o. Wow. O nie! Rozbijemy się! Uuu. Ah, uff. Wow. Mm. Musimy to inaczej rozwiązać. O, Przestań, Torch! Mam pomysł. Pora użyć Anima Watch. Anima Watch aktywowany. Anima Pack, ruszaj! Wow! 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 Daj z siebie wszystko, kolego. O, hej! <laughs> Ostrożnie, kolego. Hej! Poko loko! Wow! Wow! Jej! Tak! Dobra robota. Dobra robota. <laughs> Gotowy, kolego? Spoko loko. Hej, hej,
Cześć, G-Crane. Jak się masz? Czy chcesz pobawić się dzisiaj z nami w chowanego i poznać cyfry? Świetnie, zaczynajmy! Okej, G-Crane, podjedź do tego dużego drzewa i zamknij oczy, by twoi przyjaciele mogli się schować. Teraz poszukajmy twoich przyjaciół i poznajmy pierwszą cyfrę. Weź ze sobą cyfrę jeden. Świetnie ci idzie, G-Crane. Znalazłeś Trucktle. Znalazłeś one przyjaciela. Czy uda ci się znaleźć kolejnego? Okej, ruszajmy. Gratuluję, G-Crane. Znalazłeś tu przyjaciół. Znajdźmy cyfrę three. Dobra robota, G-Crane. Znalazłeś Torcha. Znalazłeś three przyjaciół. Poszukajmy skrytki przyjaciela z cyfrą four. Niesamowite. Znalazłeś Wilefanta. Znalazłeś four przyjaciół. Został nam tylko kryjak z cyfrą five. Świetnie ci poszło, G-Crane. Tu schował się Bulldozer. Znalazłeś five przyjaciół. Poznałeś dzisiaj tyle cyfr. Do zobaczenia, przyjaciele. Cześć, Buldozerze. Cześć, Torch. Jak się macie? Czy chcecie zagrać dziś w czerwoną grę? Poznać kolor red? Świetnie, zaczynajmy. Okej, Buldozerze, Torch. Kto pierwszy znajdzie trzy red przedmioty w The Meadow, wygrywa. Nieźle ci idzie, Buldozerze. Znalazłeś red kwiatek. Czy znajdziesz dwa kolejne red przedmioty? Genialnie, Torch. Znalazłeś red pomidora. Potrzebujesz dwóch więcej red przedmiotów, żeby wygrać. Super, Buldozerze. Znalazłeś red jabłko. Brakuje jednego red przedmiotu do zebrania trzech.
Red biedronka. Brakuje jednego red przedmiotu do zebrania trzech, Torch. Truskawka. Ten, kto znajdzie red truskawkę, wygra. Więc komu się udało? Brawo, koledzy, oboje zwyciężyliście. I poznaliście dzisiaj kolor red. Do zobaczenia, przyjaciele. Cześć, Dump Trucks. Jak się masz? Czy chcesz pouczyć się z nami dziś kształtów? Świetnie, zaczynajmy. W Dump Trucksie w The Jungle są ukryte pięć części różnych zwierząt. Każda z nich jest kształtem. Genialnie! A turtle shell jest kształtem. Włóż ją do swojej przyczepy. Jakie jeszcze części zwierząt uda ci się znaleźć, Dump Trucksie? A paw print to również jest kształt. Dobrze, Dump Trucksie. Poszukajmy kolejnej części zwierzęcia. Jakiś zwierzak zgubił swoje teeth. Tak, the animal teeth również są kształtem. Dobra robota. Poszukajmy kolejnej części zwierzęcia. A deer antler. A deer antler również jest kształtem. Poszukajmy kolejnej części zwierzęcia. A peacock feather. A peacock feather też jest kształtem. Dobra robota, Dump Trucksie. Poznałeś dzisiaj tyle kształtów. Do zobaczenia, przyjaciele.
Cześć, przyjaciele! Jak się macie? Czy chcecie porzucać dziś popcornem i pouczyć się razem cyfr? Świetnie, zaczynajmy! Dobrze, G-Crane. Postaw pięć wiaderek w rządku. Willefancie, narysuj linię w piasku za wiaderkami i popcornem. Stańcie oboje na linii i rzucajcie popcorn rozrzucony dookoła wiaderek. Ten, kto nazbiera go więcej w wiaderka, wygrywa. Gotowi? Kiedy powiem start, zacznijcie rzucać popcornem. Kiedy powiem stop, przestańcie. Gotowi? Do startu. Start! Bardzo ładnie, Willefancie. Wrzuciłeś one popcorn. Super, masz już two. Dalej, G-Crane. Dobrze ci idzie. Teraz mamy three popcorny w wiaderkach. Czy uda ci się wrzucić kolejny? To four, G-Crane. Brawo, genialnie. Kolejny w wiaderku wygrywa. <laughs> G-Crane, nie podjadamy. Stop. Bardzo dobrze wam poszło. Oboje wrzuciliście popcorn do wiaderek. Mamy dwóch zwycięzców. Poznaliście dzisiaj tyle cyfr. Teraz możecie zjeść popcorn. Do zobaczenia, przyjaciele.